Zapowiedź wprowadzenia już w październiku tego roku cyfrowego euro jest jasnym sygnałem, że zbliżamy się do końca gotówki. Pieniądz cyfrowy to zaledwie początek tego, dokąd zmierza świat. Cyfryzacja oznacza, że wszystkie istotne dane, takie jak dowód osobisty, prawo jazdy, legitymacja służbowa, prawo do uzyskania świadczeń socjalnych czy emerytalnych, dostęp do konta bankowego, a nawet mailowego będą zgromadzone na jednym nośniku zwanym cyfrową tożsamością. Być może kolejnym krokiem będzie cyfryzacja danych medycznych, biometrycznych oraz wszelkich kartotek. Pozwól, że połączę kropki. Twoja cyfrowa tożsamość sprawia, że jesteś całkowicie transparentny i namierzalny co do kilku minut. Wielki brat nieustająco cię widzi w sieci, na drodze, niemal przez ściany budynku. Czy jakiekolwiek nieposłuszeństwo wobec systemu będzie tolerowane w tak szczelnej cyfrowej klatce? Kto się odważy być odciętym od pieniędzy, możliwości robienia zakupów, wysłania dzieci do szkoły, korzystania z opieki medycznej czy znalezienia pracy? Po co wojna, przymus? Wystarczy wygoda, taniość, zachęta, a ludzkość sama wejdzie do cyfrowej klatki, z której nie ma już ucieczki.